Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. Moi drodzy, jak wiecie, podjąłem pewien challenge. Challenge związany z wiadrem, waleniem wiadra. Co to jest walenie wiadra, już wam pokazuję. Mianowicie chodzi o to, żeby wejść na jakiś wysoki punkt, wow, ścina, wejść na jakiś wysoki punkt i tak położyć wodę, żeby sobie nie zadać damage'a. Czyli między innymi mogę wam to pokazać na naszym tutaj e, ratuszu, ale jeżeli jesteście nowi, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Oczywiście Graf jest dobry w to walenie wiadro, ale ja mam nadzieję, że mi się uda y, być lepszym, to znaczy lepszym. No nie, raczej wątpię, żeby się dało być lepszym, ale żeby... A, dobra. Nie trafiłem. Dobra. Jak pewnie wiecie, na poprzednim livestreamie, czyli nie tym wczorajszym w nocy, tylko tym jeszcze wcześniejszym, zginąłem. Zginąłem przez skok, yy, przez walenie wiadra z samej góry. Tak, z tej flagi skok z wiadrem na sam dół, tutaj, tutaj na dół. Niestety live'a nie zapisałem i bardzo żałuję. I teraz jest problem, bo tutaj ktoś zaczął się budować i ja tutaj tego nie będę mógł zrobić. Yy, Trudno, będę musiał coś z tym ogarnąć. Ewidentnie, coś tutaj poszło nie tak, chociaż w sumie powinno tutaj się... Nie, chyba tutaj się kończy, mniejsza. Będę musiał wyciąć to drzewo i będziemy robić skok wiary asasina, czyli skok z samego koniuszka tu na dół i trafić tak. O, właśnie. Czasem zlaguje, w szczególności kiedy jest deszcz. Więc prosiłbym o usunięcie tego deszczu, byłoby bardzo miło. Ale mniejsza. Witam oczywiście bardzo serdecznie. Yy, mamy czterysta trzydzieści sześć hajsu, a potrzebuję pięćset hajsu, żeby móc, że tak powiem, wszystko dobrze i legalnie zrobić, żeby mieć życie przynajmniej. Wiecie, że oprócz tych projektów, które tutaj zrobiłem, robię jeszcze jeden ogromny, przeogromny projekt, mianowicie jeden z największych projektów, jakie kiedykolwiek powstały na Kwadratowej Masakrze. Ale zrobiłem to i zrobię to w końcu, mianowicie skoczę. Znowu slajmy, naprawdę skoczę i przeżyjemy, przeżyjemy, więc czekajcie do końca, nie ma problemu. Moi drodzy, oczywiście nowe info. Dla sponsorów weszły nowe emotikonki, nowy wygląd, zobaczcie, tak to się prezentuje, tak się prezentują te emotki, emotki, są to emotki bananków, tak to będzie się wyróżniało między nowym wspierającym, który jest przez pierwszy miesiąc, przez drugi miesiąc, przez trzeci, Yy, tak, to jest to. Yy, i przez kolejne. Yy, musimy na pewno naprawić jeszcze kilof, bo kilof mi jest potrzebny do wydobywania stone'a, którego wiecie, że wydobywuję, wydobuję, wydobywuję, wydobywuję na live streamach z waszą pomocą, to znaczy spędzacie ze mną czas i jest mi bardzo miło, bo chyba o to chodzi, tak? Wiadro stało się moim nowym hazardem. Nowym hazardem, bo biegam wszędzie i praktycznie zawsze używam wiadra. Yy, i, I w sumie dobrze, bo, bo cieszę się, bo muszę tego używać. Yy, ale tak, myślę, że to podchodzi pod hazard, bo mam, nie mam życia, a No na a, na tym woda się nie stawia. Super, dobra, fail. Mam jedno życie i jak zginę, to znowu mam bana na dwadzieścia cztery godziny. Jak wiecie, już od dłuższego czasu używam pewnego krzesła do nagrywania, do prowadzenia live streamów. Udało mi się wiadro. O, nie, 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 tutaj zwewam, sorry, nie, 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 elo. Jest to krzesło Diablo, które oczywiście możecie zobaczyć sobie w opisie, macie link do tego krzesła. Zapraszam serdecznie. Jest to krzesło, które jako pierwsze z gamingowych, nie pocę się na nim, plus jest wygodne pod lędźwia i cała reszta, ale sami sobie zresztą zobaczcie tą wstawkę, którą już kiedyś użyłem, bo kiedyś ją nagrałem i w sumie myślę, że bardzo dobrze opisuje.
Fotel gamingowy X-Fighter od firmy Diablo. Jeden z lepszych i w sumie najlepszych foteli, jakie kiedykolwiek miałem i użytkowałem podczas pracy na YouTubie, do tworzenia materiałów, do prowadzenia live streamów. Czemu? Już wam mówię. Już na samym początku możecie znaleźć to krzesło na dole w opisie. Link do strony macie oczywiście, tak samo jak i w przypiętym komentarzu. Lecz przejdźmy do cech charakterystycznych tego krzesła. Przez długie godziny jak gracie, oglądacie filmy, bądź robicie różne rzeczy, nie męczą wam się plecy. Po prostu nie jesteście zmęczeni, nie czujecie bólu. Specjalne są do tego dostosowane poduszki, między innymi jedna pod kark, która jest już tam wbudowana, no i oczywiście pod lędźwia, którą możecie sobie w zależności od waszej wysokości, wzrostu dostosować specjalnie do lędźwi. Design jest tak dopracowany, żeby nie było żadnych niedoskonałości, które mogą się rzucić w oko. Pasujący i dla młodego gracza, i dla starszego. Mamy tak samo dopasowane podłokietniki, które możemy skręcać w lewo, w prawo, do góry, na dół. I jest to naprawdę jedna z rzeczy według mnie najważniejszych w fotelu, żeby was ręce po długim siedzeniu przy komputerze nie bolały. Diablo jest coraz bardziej popularną marką i nie da się tego przeoczyć, więc myślę, że zasłużyli na to i oczywiście polecam serdecznie i sprawdźcie sami.
No i co uważacie? Myślę, że nawet spoko, ale oczywiście linka macie w opisie, tak samo jak i macie linka w komentarzu przypiętym, jeżeli byście chcieli sobie zerknąć, zobaczyć to krzesełko. Nie ma problemu. Naprawdę zapraszam. Cena chyba nie jest jakoś droga w porównaniu z innymi krzesłami gamingowymi, a krzesło pod względem tego, jak ja pracuję dużo i pracuję przy tym komputerze praktycznie dwadzieścia godzin dziennie, może trochę mniej, bo jeszcze śpię, czyli z szesnaście, czternaście, to jest mega ważne, żeby dbać o swoje plecy. Ja akurat dzięki temu dbam, więc dziękuję Diablo. Gdzie aktualnie się udaje? Otóż czemu jestem też poza bazą zielonych? Bo, moi drodzy, tak jak wiecie, kuboidy są, ale zostały permisje. Wszędzie to strzela. Zostały permisje zmienione i wszyscy mogą niszczyć na kuboidach rzeczy. Oprócz otwierania skrzynek.
A my tutaj, z, z tego, z takiej racji, że można niszczyć wszystko na kuboidach, to zacząłem budować to, co właśnie widzicie poza kuboidem. Wysokość tego to jest aktualnie sto dwadzieścia kratek. Będzie maksymalnie do góry, sto dwadzieścia, może sto dziesięć. Boję się, bo to jest no chyba nawet nie połowa budowli. Więc boję się, czy by mi starczyło mm, wysokości. Miejsce startowe to jest sześćdziesiąta ósma. Czyli to ma aktualnie, jeżeli mamy do sto dziesięć, czterdzieści dwie, pięćdziesiąt dwie kratki, to jest coś takiego, to jest ta wysokość. I to jest połowa, nawet nie połowa, czyli potrzebuję te sto kratek spokojnie jeszcze w górę będę lecieć, bo to jest Orthanc. Orthanc, chyba tak to się wymawia, z Władcy Pierścieni, czyli to, co Saruman robił, e, tam, to znaczy robił, tam gdzie miał swoją miejscówkę. Oczywiście cały teren chcę przerobić na Isengard, ale tutaj do góry musi ten Orthanc, że tak powiem, rosnąć w górę, bo musi być najwyższą budowlą. Jak wiecie, Paczol ma u siebie tą budowlę jedną z większych i możemy się udać, jak ona jest duża, ale tak jak widzicie, szerokość jest siedemnaście, yy, nie, ojeju, przepraszam, szerokość nie jest siedemnaście, bo to jest siedemnaście, tutaj jest piętnaście i tutaj jest piętnaście, czyli daje nam czterdzieści siedem kratek, to jest szerokość w każdą stronę, czyli tworzymy czterdzieści siedem na czterdzieści siedem, co myślę, że jest naprawdę duże i wysokość będzie, wow, jeszcze większa. Ale kontynuując, w środku będę chciał robić różne eventy, bo cały środek oczywiście zrobię. W środku będzie, będą komnaty, będą sale, będą schody, będą miejsca do schowania się i tam na sto procent będzie chowany z całą ekipą z kwadratowej. Z całą, może nie z całą, ale z tymi, których mi się uda zgarnąć. Oczywiście osoba, która będzie ostatnia, wygra ode mnie parę dolków, więc może parę dziesiąt albo paręset, zobaczymy, to zależy. Ale mam nadzieję, że Wam się pomysł podoba, bo podsunęła to Maja na livestreamie. I wracając do piosenki, bo jeszcze piosenkę chcecie usłyszeć, grosza daj Nojrachtowi. E, uczę się aktualnie tej piosenki na gitarze, tą melodię grać i śpiewać jest ok. Wymyślony mam już tekst, wystarczy to i to podłożyć do siebie i będzie cycuś, glancuś, coś, co Wam, że tak powiem, mam nadzieję, że się spodoba. Ale aktualnie się udajemy do Paczola, czyli do teamu czerwonego, gdzie aktualnie nikogo nie ma. U nas jest Zio i MacGeister. Jesteśmy, mamy dziewiętnaście, dwadzieścia tysięcy dolków. Też muszę buraki robić, bo teraz się nie opłaca robić już ziemniaków. Teraz tylko i wyłącznie buraki. Ten mój zameczek tak śmiesznie teraz wygląda przy tym, co buduję, bo to jest przeogromne to, co buduję. I nawet nie wiem, czy to jest odpowiedniej szerokości, bo tam mamy czterdzieści siedem na czterdzieści siedem, co jest naprawdę sporym metrem kwadratowym, że tak to mogę nazwać.
Um, ale ten mój zameczek to jest tyci tyci. Żeby wam pokazać, jak to będzie wyglądać, moi drodzy, tak będzie wyglądać nasz Orthanc. Tutaj macie wieżę, jest to taka wielkość. My skończyliśmy, aktualnie to jest ten poziom, na którym ja skończyłem. Ten poziom to jest ten, co ja skończyłem. I zobaczcie, to jest pięćdziesiąt kratek. Tutaj mamy kolejne pięćdziesiąt i tu kolejne pięćdziesiąt. I zobaczymy, czy mi starczy jeszcze na to. Ale mam nadzieję, że mi starczy. Tak jak mówię, tyle z, do tego momentu zrobiłem to, co widzieliście. Ta ściana, która stoi, muszę dodać jeszcze te kolce. I jeszcze wyżej tutaj będzie to się pięło. Myślę, że kozacka budowla, naprawdę uwielbiam challenge, tak jak wiecie. A to jest mój challenge, który chcę zrobić, żeby to była najwyższa i największa wieża, jaka kiedykolwiek była na kwadratowej masakrze. I nie wiem, czy wieże Paczola są tak wielkie, dlatego właśnie idziemy je zmierzyć. Czy w końcu to... Yy, tak. Czy to, czy to, czy to się uda? Czy to, czy to się uda? Uwaga, wiadro! Aha. Zapomniałem, że tutaj woda się nie leje. Dobra, mniejsza. Jak widzicie, tutaj się prezentują te wieżowce z Dubaju. Yy, Paczola. Nie wiem, czy to jest dokończone i czy to jest po prostu tak zrobione, że z tej strony jest tylko, a naokoło nie. Ale możemy sprawdzić, jaką ilość klocków zajmuje od jednego momentu. To znaczy, tutaj jest tak dziwnie zrobione, ale odtąd do tamtąd. To mamy jeden, dwa, trzy. Moi drodzy, aktualnie tutaj jest klocków trzydzieści dziewięć. Moja wieża ma klocków czterdzieści siedem. Da się pod tym przejść, ale dobra. To jest taka ilość i teraz w drugą stronę ile to zajmuje, bo moje jest czterdzieści siedem na czterdzieści siedem, a tutaj... I tutaj, moi drodzy, są trzydzieści dwa klocki, czyli tutaj mamy trzydzieści dziewięć, tutaj trzydzieści dwa. Moja wieża jest czterdzieści siedem na czterdzieści siedem. Więc porównując, mam o wiele większą budowlę. Zobaczymy, jak pod względem wysokości, ale wysokość na sto procent jest do ostatniego klocka, tak przypuszczam tutaj. Paczol się tutaj mega napracował, ale zobaczymy, bo moja jest przez długi okres czasu bardzo szeroka i będzie się schodzić. Czyli już na sam widok możemy zobaczyć, że moja wieża jest szersza. I jest szersza w sumie we wszystkie strony. Jakby to połączyć, te, wycinając te kwadraty, to by była e, wielkościowo, że tak powiem, dwa razy większa w sumie. No, plus minus. Może nie, ale mniejsza. A ja idę wziąć trochę wody i skoczymy z ratusza czerwonych. Więc, no, to jest challenge, którego jeszcze nie podjął Graf. Ja, ja to podejmuję. Zobaczymy, jak tutaj z wysoka mogę skoczyć. Zauważyłem, że teraz w wielu łatwych miejscach można wylewać wodę. No ale mniejsza. Dobra, skok. Elo.
No i moi drodzy, wiadro udane. Jak widzicie, jestem coraz lepszy w robieniu wiader, to znaczy w wstawianiu wiader, więc zrobiłem to. Skoczyłem z czer- od czerwonych, ale moi drodzy, będzie skok od zielonych. Dzisiaj na live streamie myślę, że się uda w końcu, bo kupię życie i bez żadnej, bez jakiejkolwiek zbrójki skaczemy z góry. Myślę, że to będzie dobry challenge. Aha, ja muszę do środka się dostać, żeby teleportować się do bazy. Mniejsza. Tym akcentem kończymy w bazie czerwonych. Dziękuję za to, że oglądaliście. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału. Wpadnijcie oczywiście tam do Diablo, możecie zerknąć na krzesła, fotele, które ewentualnie by was interesowały. A ja się z wami żegnam. Linki macie wszystkie w opisie. Nie zapomnijcie wpaść na Instagrama, Snapchata i zostawić subka, bo wbijamy sto piętnaście tysięcy subskrypcji. Jeżeli możecie, to zapraszam. Dzięki, trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Bye!